Cześć, dzień dobry, witam. Subskrybujcie mój kanał. Koleżanka mi prosiła, żebym powiedział jeszcze raz, nagrał film o Enulu, czyli o egoizm, nieuczciwość, uraza i lęk. Jeśli te cztery stany są w nas, to nie mamy szansy na więź z Bogiem, na normalne, szczęśliwe życie i na dobre relacje z drugimi ludźmi. Wszystko nas denerwuje. Jesteśmy wtedy rozdrażnieni, jeśli jest w nas egoizm, nieuczciwość, czyli zawiść, zazdrość, uraza i lęk, to jesteśmy jak najdalej od wiary, nadziei, miłości do, do, do drugiego człowieka. Są to stany, w których, których trzeba się wystrzegać. Czyli pamiętajcie, ENUL. Egoizm, nieuczciwość, zawiść, zazdrość, uraza i lęk. W nieuczciwości jest zawiść, zazdrość. I dopiero w to, jeśli nie mamy tego dużo i możemy sobie z tym poradzić, wiemy, z czego to wypływa, dopiero wtedy sobie piszemy wdzięczności. Ja zapraszam na swój portal na Facebooku. Tam jest nas prawie pięćset osób i piszemy wdzięczności. I bardzo Wam dziękuję za subskrypcję kanału. Jest nas już chyba ponad tysiąc osób, ale ja <laughs> jeszcze trzeba cztery tysiące oglądań, a dopiero jest dwa tysiące godzin oglądań tych filmów i teraz niektóre filmy będą bardziej ciekawe i o wiele dłuższe. Jest parę takich perełek, które nigdy nie były publikowane. I ja Wam się postaram z pomocą swoich przyjaciół je wgrać tutaj na mój kanał na YouTubie. Jak nie zapomnę, to nawet dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. O, tutaj mam takich przyjaciół, widzicie? A tu nie widać, to to jest, nie widać teraz.
Kochani, dzięki jeszcze raz, że jest nas tysiąc osób i myślę, że niebawem się spotkamy. Niektórzy chętni. Pozdrawiam, cześć.